Ksiądz Sebastian Picur jest ze mną, jesteśmy w Casa Polonia, trwa jubileusz młodych w Rzymie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie, pozdrawiam radiosłuchaczy.
Rzym tętni życiem, Rzym tętni młodością.
Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Rzym jest młody dzięki młodym, którzy tutaj przyjechali z całego świata.
Księże, ewangelizacja poprzez media społecznościowe to jest coś, czego młodzieży chyba potrzeba, bo tak można do nich trafić.
Tego młodzieży potrzeba i tego młodzież szuka, ponieważ to młodzi kilka lat temu namówili mnie, żebym wszedł na media społecznościowe. Sami powiedzieli, proszę księdza, my tam jesteśmy, ale księdza tam jeszcze nie ma. Serdecznie zapraszamy.
No i powiodło się, zasięgi są duże i księdza rozpoznawalność, ale to też nie o to chodzi chyba.
Jest taka historyjka o osiołku, na którym Pan Jezus wjeżdżał do Jerozolimy. Ten osiołek tak widząc tych ludzi, którzy krzyczeli Hosanna, którzy machali palmami, słali przed osiołkiem te piękne szaty, myślał, że to wszystko jest dla niego, a tak naprawdę to było dla Pana Jezusa. Ja też w tym wszystkim staram się być takim osiołkiem, który cieszy się tym, że te zasięgi są, ale tak naprawdę w tym wszystkim najważniejszy ma być Pan Jezus.
No właśnie, najważniejszy jest Pan Jezus, ksiądz głosi w taki dość chyba jednak nietypowy jeszcze sposób dla Kościoła. Żeby trafić do młodych, trzeba właśnie organizować chyba też takie wydarzenia jak to, Światowe Dni Młodzieży to pokazuje mi, pokazuje to obecny jubileusz, ale internet to jest ta przestrzeń, gdzie młodzież naprawdę, ta, która nawet nie ma styczności z Kościołem, może do Boga trafić.
Zawsze, gdy odkrywano nowe kontynenty, tam jechali, płynęli, lecieli misjonarze, żeby głosić Jezusa Chrystusa. Dzisiaj niejako nowym kontynentem jest internet, w którym znajduje się mnóstwo ludzi, zdecydowana większość ludzi, także i młodych, i naszym obowiązkiem, obowiązkiem Kościoła, księży, sióstr zakonnych, wiernych świeckich jest to, aby tę przestrzeń, ten nowy, wirtualny kontynent wypełniać Ewangelią.
I ksiądz wypełnia Ewangelią wirtualny kontynent. Spotkania w Casa Polonia z młodzieżą, dużo rozmów?
Dużo rozmów, są to rozmowy na czasami błahe, a czasami bardzo poważne tematy. To jest dla mnie wielką radością, że internet, który daje mi przestrzeń komunikacji, sprawia, że możemy się zaprosić do danego miejsca i możemy się na żywo z tymi młodymi spotkać teraz tutaj w Rzymie. Internet to jest droga dotarcia do ludzi, a celem to jest spotkanie żywego, realnego człowieka w tym świecie prawdziwym, rzeczywistym i przyprowadzenie go do realnej wspólnoty Kościoła.
Sporo pytań, zdarzają się też te trudniejsze, nad którymi trzeba się troszkę zastanowić.
Oczywiście są różne pytania, ponieważ młodzież, chociaż mają w dużym stopniu kilkanaście lat, czy tam dwadzieścia kilka lat, no też mają różne doświadczenie życiowe, różny bagaż, z różnych rodzin pochodzą. Dzisiaj na przykład jechałem w metrze na Watykan i obok mnie stała grupa polska, głośno rozmawiali i jeden chłopak właśnie głośno mówił do koleżanki, wymieniał ile osób, nawet nie wiem dlaczego, bo jakoś pewnie oni weszli do tego metra i chyba rozmawiali czekając na metro na temat, on wymieniał ile osób w ich klasie w szkole średniej jest w pełnej rodzinie, jak to też wpływa, jak to się odbija, no temat bardzo ważny. Ja tak jakoś stałem obok, to do mnie docierało, no i faktycznie też młodzi rozmawiają na bardzo poważne tematy, a czasami takie spotkanie jest dla nich okazją, żeby się też na takie tematy otworzyć, odblokować, w końcu porozmawiać.
Też chyba niełatwo jest odpowiadać na takie pytania.
Oczywiście na niektóre pytania nie ma prostej, zero-jedynkowej odpowiedzi. Na niektóre pytania trzeba czasu, trzeba perspektywy. Jeżeli nie dzisiaj, to może za 10-20 lat ktoś zrozumie, dlaczego coś się wydarzyło, jaki można z tego wyciągnąć wniosek. I to jest też realizm życia i to jest pewna pokora życia, że życie tak naprawdę nie wygląda jak media społecznościowe, że klikniemy i już mamy włączone, już nam się pobiera, czy już do nas kurier jedzie. Życie i tematy życiowe niekiedy wymagają wielkiej cierpliwości. Jest też takie powiedzenie, że sprawy Boże czy młyny Boże mielą powoli, ale dokładnie.
Jeżeli chodzi o wiarę, jakie są rzeczy, których starsi mogą uczyć się od młodych?
Na pewno entuzjazm, na pewno to wyjście do przodu. Starsi może już są czasami trochę zmęczeni życiem, zmęczeni problemami, wolą sobie na tej przysłowiowej kanapie usiąść, a młodzi idą do przodu. Młodzi są pełni dynamizmu i myślę, że tak, z jednej strony to trzeba się uczyć też tego dynamizmu, a z drugiej strony tego świata. I to jest ta wymiana, mądra wymiana pokoleniowa, w takim sensie, że starsi mają życiowe doświadczenie i mądrość i to trzeba przekazać młodym. Młodzi mają entuzjazm, młodzi mają tę dynamikę i też młodzi mają otwartość na nowe perspektywy. Na przykład mamy media społecznościowe, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Wiele babci, wielu dziadków, rodziców nauczyło się obsługi od swoich dzieci, od swoich wnuków. I ja też znam osoby starsze, babcie, dziadków, którzy korzystają z YouTube'a, włączają sobie różne kazania, różne modlitwy, bo wnuczka, wnuk mnie tego nauczył i też tę wiedzę techniczną, medialną młodzi mogą przekazać starszym.
Tak jak ksiądz obserwuje Kościół polski, tętni życiem?
Kościół polski tętni życiem, Kościół światowy tętni życiem. Oczywiście Podobnie jak w całym społeczeństwie, tak samo i w Kościele, które tworzy to samo społeczeństwo. Kościoła nie tworzą inni ludzie, którzy mieszkają w Warszawie, czy w okolicy Warszawy, czy na Pomorzu, czy na Podkarpaciu. Czasami mówi się o tak zwanym rozdziale Kościoła od państwa, czy rozdziale Kościoła od życia społecznego. Tego nie można rozdzielić, ponieważ rzeczywistość danego miasta tworzą ludzie, którzy tak naprawdę należą do Kościoła, danej wioski, danej miejscowości. Tę społeczność tworzą ludzie, którzy są Kościołem. I zatem z jednej strony trzeba mieć świadomość tej łączności, ale z drugiej strony też właśnie świadomość tego, że podobnie jak zmienia się trochę mentalnie społeczeństwo, szczególnie w dobie internetu, co widzimy coraz bardziej intensywnie od 15-20 lat, również po pandemii, co widzimy na przestrzeni ostatnich 5 lat, wraz ze zmianą mentalną społeczeństwa, mentalnie zmienia się Kościół, ale też Kościół daje to, czego nie daje w takim stopniu świat, czyli też pewną stabilizację. Mamy przypowieść o dwóch budowlach. Dom wybudowany na piasku, na piasku, który za chwilę może podmyć woda, i na skale, czyli na czymś stałym, stabilnym, a skałą jest Chrystus. Jeżeli będziemy budować na piasku, czyli na samych ludziach, to prędzej czy później ten gmach się zawali, naszych marzeń, ideałów. Jeżeli będziemy budować na Chrystusie, którego daje nam Kościół, to wtedy będziemy stabilni pomimo tych mentalnych przemian społecznych.
Bo młodzież jest niezwykle ważną częścią Kościoła, bo jest przyszłością Kościoła.
Zgadza się, młodzież jest przyszłością Kościoła i tak jak patrzymy na drzewo, mamy korzenie, czyli mamy tych, którzy są u początku społeczeństwa, Kościoła. To są też osoby starsze, już tak patrzymy na te osoby, które są tym Kościołem pielgrzymującym tutaj na ziemi, a młodzi to są tymi owocami, tymi listkami, tymi pąkami, które za chwilę będą owocować. I po to jest też drzewo owocowe, żeby dawało owoce. Jeżeli będziemy cały czas odcinać gałęzie, gdzie mają być owoce, no to nigdy się tymi owocami nie będziemy cieszyć. Dlatego młodzi są ważni i starsi są ważni i tworzymy jedno ciało. Właśnie osoby z różnych pokoleń, w różnych wieku jesteśmy skoncentrowani przy Panu Jezusie.
Ksiądz Sebastian Picur był moim i Państwa gościem. Casa Polonia Rzym. Szczęść Boże, Bóg zapłać.
Bóg zapłać za rozmowę. Serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Fiat.